Tuż przed wakacjami ponownie wybraliśmy się do szkoły podstawowej nr 28 w Bydgoszczy, aby porozmawiać o wodzie bydgoskiej z uczniami klasy szóstej, najlepszej klasy pod względem zachowania i ocen w tej szkole.
Wiem, że większość z Was pije wodę prosto z kranu. Dlaczego pijecie wodę bez obaw prosto z kranu?
Uważam, że woda z kranu jest zdrowa.
Trzeba pić wodę, ponieważ bez niej się nie da żyć.
Warto pić wodę z kranu, ponieważ oszczędza się plastik i się ratuje ziemię.
Świetnie. A jak myślicie, dlaczego wasze koleżanki, koledzy czasem mówią, nie pijemy wody z kranu, wolimy z butelki?
Uważam, że inni mówią, że nie pijemy wody z kranu, bo na przykład myślą, że jest brudna.
Bo ludzie uważają, że woda może być czysta, ale że te rury, przez które ta woda płynie, mogą być brudne i dlatego nie piją tej wody.
Po to zostaliśmy powołani do życia, żebyśmy dostarczali do domów nie tylko wody pod dostatkiem, ale przede wszystkim wody dobrej jakości.
Ta woda jest badana i to nie jest badana raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, tylko badana jest przez dwie jednostki. Jedną jest nasze laboratorium, a drugą jednostką, która stoi na straży bezpieczeństwa i higieny, na przykład właśnie wody, jest Sanepid. I Sanepid bada naszą wodę wyrywkowo. W Bydgoszczy mamy ponad 200 punktów takich, z których może podjechać Sanepid i poprosić o pobranie wody. I z tych również punktów pobierają nasi pracownicy wodę ponad 250 razy w roku. Więc to jest naprawdę bardzo pewne źródło.
Pewne. Są straszne upały. Mieszkańcy w całym kraju obawiają się, że może nam tej wody zabraknąć. W Bydgoszczy to nie jest możliwe, od razu uspokajam, bo swego czasu zrealizowaliśmy dwa duże programy inwestycyjne. Bydgoski System Wodny i Kanalizacyjny oraz Bydgoski System Wodny i Kanalizacyjny 2 i wydaliśmy na modernizację ujęć wody, stacji uzdatniania wody, również magistral i całej sieci, co jakby też podkreślam w nawiązaniu do wątpliwości Sandry, że te rury w dużej mierze zostały także wymienione. Wydaliśmy na to ponad miliard złotych, miliard 150 milionów. Żadne inne wodociągi w Polsce nie wydały takich pieniędzy na modernizację całego układu wodociągowo-kanalizacyjnego i nie wydały tych pieniędzy tak kompleksowo. Gdybyśmy nie dostali wsparcia środków Unii Europejskiej, a było tego prawie 55%, no to zakres tych prac byłby dużo mniejszy.
Bydgoszcz posiada dwa ujęcia wody. Jedno ujęcie wody jest w dzielnicy Czyżkówko. To jest ujęcie wody powierzchniowe. Co to znaczy? To znaczy, że woda czerpana jest bezpośrednio z rzeki. Drugim ujęciem jest ujęcie głębinowe, a to oznacza, że woda jest czerpana z głębin. To są bardzo głębokie studnie, które pamiętają czasy prehistoryczne jeszcze i można powiedzieć, że najgłębsze studnie mają prawie 300 metrów głębokości. Woda z Lasu Gdańskiego ma właściwości wody głębinowej, to znaczy, że zawiera w sobie bardzo dużo różnego rodzaju minerałów. Minerałów, które są potrzebne Wam i nam do tego, ażeby się rozwijać i funkcjonować. W litrze takiej wody z Lasu Gdańskiego możemy znaleźć równowartość potasu, takiego, jaki znajduje się w 3 łyżkach płatków kukurydzianych, które sobie sypiecie rano na śniadanie. Magnez, który jest dla Was bardzo ważny, szczególnie w tym okresie rozwoju. Równowartość tego magnesu w naszej wodzie jest adekwatna do zawartości magnezu w 1/4 tabliczki mlecznej czekolady. Także no, oczywiście czekolada daje efekty uboczne jeszcze, woda nie.
Lepiej smakuje, ale wchodzi w boczki, nie?
Ale wchodzi w boczki.
Zwłaszcza dla dziewczyn informacja.
Jeśli chodzi o sód, też bardzo ważny minerał dla Waszego rozwoju, to równowartość zawartości w wodzie tego sodu możemy znaleźć w połowie jajka ugotowanego na twardo. I ostatni, chyba jeden z ważniejszych minerałów, to jest wapń. I tak równowartość tego wapnia w wodzie naszej bydgoskiej możemy znaleźć w twarożku. To jest 150 gram twarożku, takiego jak kupujecie w pudełeczku w sklepach.
Powiem, że jeszcze takim wyróżnikiem wody bydgoskiej jest lit.
Lit.
To jest taki minerał, który gdzieś tam w przyszłości być może Wam się przyda, bo na razie nie jesteście zestresowani, ale to jest taki minerał, który pozwala nam się odstresować, zmniejszyć poziom stresu i jak mamy handrę i takie złe dni, to jak się napijemy trochę więcej tej wody, to zdecydowanie nam jest w stanie pomóc. Kto odstawił kole, napoje takie i dzisiaj sięga głównie po wodę? No prawie wszyscy. No. W szkole ciągle musimy montować coraz więcej, bo młodzi ludzie, jak mówią i dyrektorzy, i nauczyciele, garną się do tej wody z poidełek. Poidełka nie przywieźliśmy, ale oczywiście może ci, którzy nie piją wody, co? Spróbują tej wody prosto z kranu. Niezależnie od upałów pamiętajcie, że wodę też trzeba pić, nawet wtedy, kiedy, tutaj już ci leję, nawet wtedy, kiedy nie ma upałów, pijemy, bo zapotrzebowanie na wodę jest przez organizm w ciągu doby ogromne.
Bardzo dużo też się nauczyłam, że to jest w tak sterylnych warunkach i że tyle pieniędzy się wkłada się w tą pracę.
I na pewno teraz będę piła więcej wody z kranu.